Około godziny 20 strażacy zostali zaalarmowani przez lokatorów, którzy na klatce schodowej wyczuli zapach spalenizny. Na miejscu nie stwierdzono żadnych symptomów pożaru. Dopiero po przeszukaniu kilku mieszkań na niższych kondygnacjach stwierdzono przekroczone stężenie tlenku węgla.
Natychmiast zarządzono ewakuację całego budynku, no i przystąpiono do rozpoznania mieszkania znajdującego się na parterze. I tam okazało się, że wewnątrz mieszkania występowało bardzo duże zadymienie. Można stwierdzić, że był nawet tam pożar. Mówię był, ponieważ na skutek braku dostępu powietrza do pomieszczenia ten pożar został samoistnie ugaszony.
Po otwarciu drzwi pożar rozwinął się na nowo. W trakcie przeszukania mieszkania strażacy na łóżku odkryli nadpalone zwłoki starszej kobiety. Pożar prawdopodobnie tlił się kilka godzin lub nawet całą noc.
Sądząc po skutkach, jakie tam zaobserwowaliśmy, można przypuszczać, że ten pożar trwał długo. Bardzo szczelne mieszkanie się okazało, nie pozwoliło na zauważenie tego pożaru wcześniej, ponieważ w zasadzie tego dymu na zewnątrz nie było widać i nawet strażacy po przyjechaniu na miejsce nie stwierdzili od razu, że tam jest pożar. Po prostu ten pożar został prawie że wygaszony. Zresztą używając kamery termowizyjnej stwierdzono, że tam jest niska temperatura, tam nie było podwyższonej temperatury.
Dokładne przyczyny pożaru oraz okoliczności śmierci kobiety wyjaśni policyjne dochodzenie.